Dumna krowa, której rogi wsparły krańce mlecznej drogi, zazdrości sąsiadce strawy w postaci zielonej trawy. Dlaczego też trawa jej bardziej zielona?
Myśli ona. To jest sprawa oczywista.
Pewnie bardziej jest soczysta.
Zzieleniała aż z zazdrości. Robi sąsiadce przykrości. Gotuje dania świąteczne, ilości ich niedorzeczne. Krowa je łapczywie zjadła, z przejedzenia aż pobladła. Resztę wyrzucić musiała, bowiem reszta jej spleśniała. A tymczasem na jej łące grasują głodne zające. Zjadły wielki łąki kawał, co na obiad się nadawał. Gdy nastała pora chłodna, krowa wciąż chodziła głodna. Zamiast najeść się do syta, zżarła krowę zazdrość skryta. I tak z powodu zazdrości pozostały z krowy kości.